Czy Roxie Węgiel ubiera się modnie? Jak wiele młodych dziewczyn, osiemnastolatka zapewne szuka swojego stylu i często sięga po popularne trendy, które z łatwością znaleźć na przykład w sieciówkach. Aktualna moda powraca do okresów, kiedy Roxie przychodziła na świat, czyli w 2005, i piosenkarka chętnie korzysta z tamtych trendów, takich jak cargo pants, takie wzorki czy krótkie topy. Stylistką Roxie jest Kama Brudzyńska, która głównie stylizuje gwiazdy TVP i była też stylistką Edyty Górniak. Zwyciężczynię The Voice Kids często możemy zobaczyć w intensywnych kolorach i materiałach, które wyglądają na sztuczne. W moim odczuciu momentami wygląda to mało szlachetnie. Podobnie jak tutaj z tymi kozakami dopasowanymi, czy miksem tych materiałów. Moim zdaniem Roxie lepiej wygląda w takich bardziej szlachetnych, stonowanych kolorach i stylizacjach, czy też po prostu bardziej dziewczęcych jak tutaj. W mocnych kolorach nie ma nic złego, kwestia tylko tego, aby odpowiednio je ze sobą połączyć i tu mistrzynią w tym jest Ada Fijał. Mam nadzieję, że styl Roxie będzie ewoluował w fajnym kierunku. Daj znać, jak Tobie podobają się jej stylizacje i zaobserwuj mój profil po modowe ciekawostki i porady.